Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o klockach glottodydaktycznych. To są takie klocki, które mają cztery wersje liter. Pisane duże, e, drukowane małe, drukowane duże, pisane małe. Dzieci szkolne, szczególnie w tych pierwszych trzech latach edukacji, są zmuszone do posługiwania się czterema alfabetami. To jest trudne. Nie, nie ukrywam tego. To jest trudne i często się zdarza, że ten alfabet, który jest bardziej ćwiczony, na przykład pisany, szkolny, wypiera ten drukowany, który już był znany i używany. Dlatego takie klocki mogą pomóc w przypominaniu sobie, że taka literka ma wiele wersji i każdy ten znak oznacza ten sam dźwięk. Do czego używamy tych klocków? Do tego, żeby układać wyrazy, które są zadane ze słuchu. Na przykład słowo lama, nie? Ma l, a, m, a. I kiedy piszemy je w zeszycie, jest to dla nas trudne, bo musimy napisać, musimy przypomnieć sobie, jak wyglądają litery, musimy przypomnieć sobie, co jest po kolei, musimy się nie pomylić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy mamy takie klocki, czy inne podobne narzędzie, możemy po prostu wybrać odpowiednie litery, poszukać na planszy, poszukać odpowiednich liter, ułożyć w odpowiedniej kolejności. I wcale nie musi się to odbywać naraz, prawda? Bo często tak jest, że dziecko wybierze sobie na przykład literki, ale już w międzyczasie zapomni, że wybierało je po kolei i od nowa wykonuje ten proces, ten proces układania ich po kolei, że najpierw L, potem A, potem M, potem A. I jeżeli się pomyli, co ważne dla takich młodych czytelników, jeżeli się pomyli i na przykład ustawi je nie po kolei, albo zapomni o którejś literze, to proces naprawy jest dużo prostszy niż proces naprawy wyrazu na kartce. Zdarzało mi się widywać dzieci, które napisały coś na kartce, czy namalowały na kartce i w momencie, kiedy były informowane, że no tak, ich wyraz jest cudowny, ale ludzie umówili się, że tam powinno być coś innego, albo że przecież jeszcze słyszymy tam jakąś literkę, no to uważały tą pracę za zmarnowaną i nie chciały jej poprawiać. A tutaj mamy bardzo szybki i niewidoczny proces poprawy, w którym na końcu możemy uzyskać czysty efekt sukcesu i, i moment, w którym możemy chwalić dziecko za to, że poprawnie ułożyło wyraz. Także zachęcam, zachęcam do używania klocków glottodydaktycznych lub innego podobnego narzędzia.